Witajcie kochani, dzisiaj mamy kolejne czytanie na bratnie dusze. Tym razem dla osób, które poszukują bratniej duszy płci żeńskiej. Mamy cztery wybory, tak jak wcześniej. Numer jeden, zacznę z tej strony. Numer jeden mamy kryształ, dwójeczka, oko tygrysa, trójeczka, różowy, czwóreczka, cytrynian. Jeszcze podpalę Palo Santo. Także decydujcie się na swój wybór. Raz, dwa, trzy i cztery. Co z wami rezonuje? Co wam się bardziej podoba? Albo numer, albo kryształ. Bratnia dusza, płeć żeńska. Dobrze, zaczniemy od jedynki. Ja to sobie przesunę. Jedynka, kryształ. O, jeszcze cztery, okej. Dobrze, zaczniemy. Kiedy tą osobę poznaliście albo poznacie. Tutaj mam wyraźnie w zimę, miesiące zimowe albo okres zimowy gdzieś. I za dnia, czyli w dzień. W zimę i w dzień. Znaki zodiaku tej osoby mamy wodnik, panna i waga. Wodnik, panna, waga. Teraz jakie są możliwości, gdzie ją poznaliście? Mogliście ją poznać gdzieś w górach, albo gdzie wy mieszkacie w górach może. W jakimś budynku, galeria, świątynia, muzeum. Jakiś taki właśnie budynek, gdzieś, który jest miejscem publicznym. Albo, a tu też mi się góry pokazują. To nowy trochę wygląda jak morskie oko. <laughs> Także tutaj jest ukazany może jakaś budynek, miejsce publiczne, gdzie są góry. Widzicie? To strona. To nie musi być wyjazd w góry, po prostu to może być jakieś, na przykład Kraków, gdzie jest, w pobliżu są góry. Jakieś miasto. Dobrze, jak to osoba będzie wyglądać, albo wygląda, może już ją poznaliście. Może mieć włosy rude, taką oliwkową skórę, może mieć dredy, lubić Biżuterię, złotą szczególnie. Dużo biżuterii lubi jak ta osoba. Może mieć też brązowe włosy. Taka szatynka i oczy tutaj mi się pokazują bardziej zielone. Tak. Osoba o rudych włosach, zielone oczy albo brunetka o zielonych oczach. Jest możliwość też, że brunetka z brązowymi oczami. Bardzo piękna osoba. Długie włosy, zdecydowanie. Tutaj mamy, zobaczcie. Tak. Okej. Teraz cechy charakteru tej osoby. Ta osoba może mieć problem ze snem. Może być bardzo zamknięta w sobie i taka dosyć ostra w wyrazie. Znaczy nie boi się po prostu powiedzieć komuś coś prosto z mostu, jak trzeba, ale w takich relacjach codziennych raczej jest dość zamkniętą w sobie osobą, także <clears throat> tak to mi się tu przedstawia, ale jest sprawiedliwa w ocenie innych i nie lubi prosić o pomoc. Czyli taka bardzo samodzielna osoba. Zamknięta w sobie, samodzielna, nie lubi prosić o pomoc, ale jest dobra i sprawiedliwa, kiedy trzeba. I teraz co może stać na przeszkodzie waszej? No moim zdaniem ona po prostu w tym momencie czuje się w pełni sił, za bardzo może nie ma ochoty na związki miłosne, stawia na siebie. Może to jest czas dla niej na swój rozwój osobisty po prostu i to stoi na przeszkodzie. Dobrze, to była jedyneczka. Teraz przechodzimy do dwójeczki. Bratnia dusza. <clears throat> Dwójeczka, to był różowy kryształ. I mamy tak. Spotkacie tę osobę w porze wieczorowej albo w nocy, jesienią.
Jesień wieczorem. Znaki zodiaku mamy koziorożec, strzelec i rybki. Koziorożec, strzelec i rybki. <laughs> Gdzie możecie poznać tą osobę? Na jakimś takie, gdzie jest jakieś wydarzenie, zbiorowisko ludzi. To nie jest tylko odosobnione miejsce, tam gdzie jest więcej ludzi. Raczej na zewnątrz, w żadnych budynkach. Może padać deszcz wtedy, kiedy poznacie tę osobę, albo grzmieć burza. Takie raczej ostre zjawisko atmosferyczne <laughs> z tego, co widzę. I w pobliżu może być jakieś skupisko wodne albo po prostu woda. Dużo wody widzę w tym czytaniu, że może padać, może być dużo wody i raczej więcej osób niż parę. Jesień, pada deszcz, wieczór. Takie klimaty. Jak będzie wyglądała ta osoba, albo osoba, którą już poznaliście. Może mieć kręcone włosy, czarne lub proste włosy, ale czarne. Raczej śniada cera. Też może być oliwkowa. Nie powiedziałabym, że to jest blondynka, raczej właśnie ciemne włosy. Kręcone, brązowe oczy. Bardziej brązowe, tak, brązowe i czarne włosy. Tak, i taka może być niska ta osoba, nie jest zbyt wysoka. Czarne włosy. Cechy charakteru. Bardzo lubi naturę. Stabilna emocjonalnie. Lubi pracować i czekać na efekty swojej pracy. Czyli powoli do celu. Może mieć własny biznes, który rozwija w tym momencie.
Jest tak jakby trochę odosobniona od ludzi, tak mi się pokazuje w tym momencie, jest taka zawieszona w działaniach. Lubi posiedzieć w domu i pomyśleć, taka odosobniona. Ale jak już pomyśli, <laughs> to bierze się do działania. To nie jest taka osoba, która nie lubi nic nie robić. Ona jest właśnie pracowita, otwarta i dość energiczna. Tak. To jest dość energiczna osobowość. Pracowita i energiczna to są cechy charakteru tej kobiety. Różnie. I co stoi na waszej przeszkodzie? No i pokazuje się, że tutaj raczej nie ma żadnego problemu. To jest jedna możliwość. Albo już znasz tą osobę, albo dopiero poznasz i nie będzie żadnych przeszkód. Albo drugą możliwością jest to, że ona ma dziecko, ma małe dziecko i albo to ukrywa przed tobą, bo się boi, że ją odrzucisz, albo może być w ciąży. Coś właśnie z dziećmi, to może być przeszkoda. Okej. Trójeczki. Zaraz będą. Trójeczki to był tygrys, oko tygrysa, tak zwane. Okej. Poznacie się albo poznaliście się latem, albo gdzieś, gdzie było ciepło. Mogłaby być zima, ale na przykład w Australii jest zupełnie odwrotnie. I też gdzieś są góry. Dzisiaj dużo z górami. Lato i góry. Znaki zodiaku. Mamy byka. Mamy pannę. Nie, nie pannę. Bliźnięta, przepraszam. Byk, bliźnięta i skorpion. Takie są trzy możliwości. Znaki zodiaku. Byk, bliźnięta, skorpion.
Jakie to jest miejsce? To może być gdzieś nad rzeką, na łonie natury, na wyjeździe zagranicznym w ciepłych krajach, gdzie są góry i morze, albo jakieś właśnie jeziora. Albo, to już też mi się pokazało, że to może być jakaś impreza, zbiorowisko ludzi, może jakiś klub, może jakiś koncert muzyczny. Tak, na łonie natury, na wyjeździe zagranicznym, koncert, jakieś zbiorowisko ludzi. Ale czy zbiorowisko takie raczej ze względu na zabawę, to nie jest na przykład kościół. To jest gdzieś, gdzie się ludzie bawią dobrze, no gdzie się bawią. Tak, jak ta osoba wygląda. O, ta osoba może być z zagranicy, nie musi być z Polski. Całkiem takie egzotyczne rysy twarzy. Raczej ciemniejsza skóra, albo może być taka śniada oliwkowa, ciemne włosy. I tak, tutaj właśnie, że to nie jest typowa polska, słowiańska uroda, tylko osoba o ciemniejszych włosach, oczach, skórze i może nie być z Polski. Cechy charakteru. O, bardzo kobieca, ale stanowcza. Lubi dobra materialne, ale też jest bardzo uczuciowa. Czyli nie boi się wyrażać swoich uczuć. Jest raczej taką niedojrzałą kobietą, ale no dojrzałą emocjonalnie. To nie musi być starsza osoba. Tylko taka, pokazuje mi się, że to jest kobieta z doświadczeniem raczej, czyli co przeszło w życiu, to jej. Lubi kochać, ale często ma takie blokady psychiczne. Czyli może być czasem zamknięta w sobie, potrzebuje odpoczynku i takiej refleksji nad sobą.
Ale jest tak, twardo stąpająca po ziemi i umie o siebie zadbać, umie zarabiać pieniądze, już w życiu do czegoś doszła, moim zdaniem. I taka emocjonalna osobowość. Mamy królową kielichów. Emocje tu. I mamy następną królową pentakli. I co stoi na przeszkodzie? Wisielec. <laughs> Czyli w tym momencie mi się wydaje, że ze względu na sytuację na całym świecie każdy jest w tym stanie takiego zawieszenia, refleksji nad sobą i tu jest jakaś taka mała blokada, ale to jest do pokonania oczywiście. Czyli na przeszkodzie dla Was na razie stoi takie jakby zawieszenie, nic się nie dzieje, każdy czeka na rozwój wydarzeń, co dalej będzie i ta osoba na razie skupia się na sobie. Dobrze, to przechodzimy do ostatniej czwóreczki. Czwóreczka, cytrynian. Poznaliście się wiosną. No przepraszam, coś spadło. I poza granicami kraju. Może wy mieszkacie poza granicami, to nie musi być wyjazd, może po prostu mieszkacie poza granicami kraju. Dobrze, znaki zodiaku mamy baran, lew albo rak. Baran, lew i rak. Cały czas przesuwam w drugą stronę, nie wiem. <laughs> Okej. Gdzie się poznaliście? Tu też, tu mi się pokazuje impreza. Albo miejsce, gdzie był alkohol. Może być domówka. Może być jakieś wydarzenie publiczne. Ale raczej taka właśnie impreza. Nie wiem dlaczego, ale tu mi się kojarzy Bali bardzo ze względu na te budynki, bądź te budynki też takie jakby wyjazd zagraniczny, ale w, jak, nie wiem, jakieś ruiny, mistyczne miejsce. Nie wiem, no trochę mi tu się kłóci z tym alkoholem, ale Może impreza na Bali. <laughs> Nie wiem, ile osób jeździ na Bali, ale tutaj tak, to jest wyjazd zagraniczny gdzieś, gdzie był alkohol. Nie widzę tutaj zbyt wielu osób, także to może nie była jakaś taka wielka impreza. Tak, to też wygląda jak jakaś Turcja. Ale ta karta mi się kojarzy z Bali. Tam są takie budynki na Bali. Dobrze, jak ta osoba wygląda? Tu mamy blondynkę. Może być starsza od Was. Bardzo mądra, wojownicza, otwarta na przyrodę, świat i ludzi. Niebieskie oczy, blond, taka typowo słowiańska uroda, chociaż nie mówię, że to jest ktoś z Polski, bo tutaj mamy, że się poznaliście albo poznacie się za granicą. Że typowo takie może skandynawska uroda też. Dobrze, cechy charakteru. Ona posiada już wszystko, co kobieta może posiadać. <laughs> Tak, no nie mówię, że kobieta, ale ogólnie osoba, człowiek. Czyli nie ma problemu z sytuacją materialną, nie ma problemu z uczuciami, z energią. Taka otwarta, właśnie energetyczna osoba. Mamy magika. Się pokazuje nowy początek. Jeżeli chodzi o zarabianie, może ta osoba ma własny biznes, który właśnie założyła. Lubi dawać. To nie jest jakaś skąpa osoba, ale też jej cecha charakteru jest to, że też może być czasem nie widzieć wszystkiego tak, jak się to przedstawia, czyli może mieć problemy z prawidłowym ocenianiem sytuacji. Może być zamknięta w sobie czasem. I jest teraz na rozdrożu i stara się wybrać jedną ze stron, tak mi się wydaje. Tak to mi się pokazuje, ale tak, ta osoba czeka na jakiś nowy początek i ma wszelkie prawa do tego, żeby tutaj zacząć zarabiać. Albo może ma jakiś już swój biznes. Dobrze, co stoi na przeszkodzie? Tu też chodzi o pracę. Ta osoba może być albo Nie ma dla Was czasu, albo nie ma czasu, albo jest niedostępna ze względu na to, że się uczy, zdaje jakieś egzaminy. Cokolwiek, nawet kurs prawa jazdy, to nie musi być koniecznie uniwersytet, może być jakiś kurs przez internet. Po prostu nie ma czasu. Następną możliwością jest to, że czuje się oceniana przez Was. I może to stoi na przeszkodzie. Dobrze, dziękuję Wam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na następne czytania. Pozdrawiam.